Od paru dni docierają do nas niepokojące informacje o sytuacji w milickim szpitalu. Podkreślam tu słowo docierają, dlatego że mają one charakter nieformalny, przychodzą drogą okrężną. Nikt niczego nie wie w sposób jasny, przejrzysty i transparentny. To na sesji Rady Powiatu Oleśnickiego pani dyrektor oświadczyła o likwidacji dwóch oddziałów szpitalnych w Miliczu.
O sytuacji z naszym oddziałem, że ma być zamknięty, dowiedziałyśmy się od ościennych oddziałów, od szefów ościennych oddziałów i dyrekcji sąsiednich szpitali, które poinformowały nas, że oddział ma być zamknięty. Nie zostało nam to przekazane przez prezesa naszego szpitala, przez władze powiatu, przez pana burmistrza, ani przez pana starostę. Wręcz utrzymywano nas i wielokrotnie obietnice, niedawne, nawet sprzed dwóch, trzech miesięcy były, że oddział zostanie w takim stanie, jakim on jest. Nie będzie likwidacji, nie będzie zwolnień. Więc jesteśmy zaskoczeni, że dowiadujemy się w taki sposób nieelegancki, nie uczestniczymy w decyzji, a są osoby, które pracują tu całe życie, od lat.
Są organizowane takie spotkania i nawet co tydzień we wtorek, nawet dzisiaj na godzinę trzynastą takie zebranie jest organizowane, ale na tych zebraniach jesteśmy w ogóle nieinformowani o tym, jakie są podjęte decyzje i co będzie się działo. Z, przede wszystkim teraz to dotyczy naszego oddziału, co będzie z naszymi pacjentkami i z personelem oczywiście, który jest tutaj zatrudniony.
Zamknięcie oddziału wiąże się z całkowitą likwidacją oddziału, z, ze zwolnieniem całego personelu, począwszy od pań salowych, sanitariuszek, aż po, po pana ordynatora. Oddział, szpital, który jest w Miliczu i posiadający oddział ginekologiczny, to daje mu podstawy, żeby nazywać się szpitalem pełnoprofilowym. Szpital bez oddziału ginekologicznego i położnictwa nie jest szpitalem pełnoprofilowym.
Wybrałam szpital w Miliczu, ponieważ słyszałam bardzo dobre opinie o tym szpitalu i mimo że mieszkam w Sycowie, to jest pięćdziesiąt kilometrów od Milicza i mam bliżej szpital w Oleśnicy, w Kępnie, w Ostrzeszowie, chciałam akurat tutaj urodzić mojego syna. I w niedzielę przyszedł na świat mój syn Szymon. Jestem bardzo zadowolona z pomocy udzielonej mi w szpitalu. Mój poród trwał bardzo szybko, bardzo krótko. Miałam przesympatyczną panią położną i panią doktor prowadzącą, dzięki którym mój syn przyszedł na świat. I proszę bardzo Państwa, żeby nie zamykać oddziału w Miliczu, żeby dać kobietom świadomą wybo- świadomość wyboru, żebyśmy miały szansę same wybrać, gdzie chcemy, żeby nasze pociechy przyszły na świat.
Gmina Milicz jako udziałowiec oczekuje poważnego traktowania, czyli po pierwsze informowania, po drugie podejmowania decyzji prawnych w oparciu o kodeks spółek handlowych. Nie będziemy się z tym godzić i nie będziemy tego tolerować, takiego załatwiania spraw, takiego przedmiotowego traktowania i pacjentów, i pracowników, żeby dowiadywali się później niż radni powiatu oleśnickiego.